Pierwsza myśl, jaka mi przyszła, kiedy pochylałem się nad dzisiejszym słowem, nad tym pierwszym czytaniem, drugim Ewangelią, była taka, że oto dzieje się coś pomiędzy ofiarą, ofiarowaniem, a przemienieniem, moglibyśmy powiedzieć przemianą. Dzieje się coś. Kościół, który no właśnie w taki sposób na tę drugą niedzielę Wielkiego Postu dobrał te lektury, skomponował je z różnych miejsc. I kiedy tak patrzymy, pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że z pozoru one są jakby niezwiązane ze sobą. Na pierwszy rzut oka to w zasadzie chyba jedyne, co je łączy, to jest ta, to umiejscowienie tego wszystkiego na jakimś pagórku, wzgórzu. I właśnie chcemy wejść w tę tajemnicę. Dlaczego akurat tak? Co jest tutaj? I tak sobie pomyślałem najpierw o tym pierwszym czytaniu, o tej scenie, która pokazuje nam Abrahama, Izaaka i to działanie Boże. Tak, pierwsze takie pytanie, tak bardzo po ludzku. No ale przecież Pan Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący. On wie, jak ten Abraham postąpi. On wie, jak Izaak postąpi, będąc właśnie takim łagodnym i posłusznym ojcu. A jednak mimo wszystko doprowadza do takiej, do takiego zdarzenia, do takiej serii zdarzeń. I może odpowiedzią jest tutaj to, że no Bóg tak, ale Abraham może jeszcze nie wie. Abraham może jeszcze nie wie, do czego jest zdolny, jak daleko posunąć się z miłości do Boga, z takiego posłuszeństwa wobec woli Bożej. On jeszcze nie wie i on, on powinien wręcz tego doświadczyć. Jakby z drugiej strony również podobne pytanie. No, po co Panu Jezusowi było, żeby się pochwalić? Oto patrzcie, jaką mam chwałę. Oto jestem otoczony przez te dwa filary religii żydowskiej, Mojżesz i Eliasz, oni mnie otaczają. No przecież nie. To nie miało w żaden sposób przyczynić splendoru Jezusowi. Znowu mamy tych, dla których to wydarzenie ma o wiele większy sens, apostołowie, którzy poszli za Jezusem na tę górę. To oni potrzebują tego, tej przemiany właśnie, doświadczyć tego, mimo że zarówno pewnie w pierwszym, chociaż nie jest to wprost powiedziane, w drugim natomiast ewangelista Marek bardzo wyraźnie mówi, byli przestraszeni. Dotknął ich strach, obawa. Mimo tej obawy dla nich to było konieczne, potrzebne, właśnie doświadczyć tej, tej przemiany, która się dokonała na ich oczach. Jak tak o tym myślałem, to nagle przyszła mi zupełnie inna myśl. Nie wiem, czy przez roztargnienie, czy przez natchnienie, ale pomyślałem sobie o jeszcze jednej górze. Pewnie nie wszyscy będą ją znali. Orodruina, Góra Przeznaczenia. Góra, która jest częścią krajobrazu stworzonego przez Tolkiena we Władcy Pierścieni. Ważne miejsce w historii, którą on opowiada. Jest tam takie zdarzenie już u końca tej, tej trylogii, że oto dwóch głównych, prawie że głównych bohaterów, Sam Gamgee i Frodo Baggins, siedzą na stokach tej góry, która wybucha wulkanem. Właśnie co udało im się ten nieszczęsny pierścień wrzucić do tej góry i pod tym wpływem tego, co się stało, ta góra wybucha, traci się wszelka władza, koniec świata. I oni tak siedzą na tych stokach, ta, ta lawa spływa, pięknie wymalowane przez Jacksona w filmie. I tak siedzą i rozmawiają o tym. I sednem tej rozmowy jest takie wielkie przeświadczenie tego, że oto właśnie siedząc tam, w tym końcu świata, oni doświadczają tego, że uczestniczą w tej samej historii, która się zaczęła gdzieś daleko, daleko jeszcze wcześniej, a której oni nieco wcześniej, będąc jeszcze w domu, z wypiekami na twarzy słuchali, kiedy siedzieli w zajeździe przy piwie, w takiej miłej, fajnej atmosferze, słuchali opowieści z dawnych czasów i oni uświadamiają sobie w tym momencie, że oto uczestniczą w tej samej historii. To jest to samo opowiadanie, posunięte nieco dalej z ich uczestnictwem. I dalej snują tą swoją refleksję i mówią, no i takie trochę smutne to będzie, kiedy za jakiś czas też właśnie w takiej miłej atmosferze, w zajeździe, przy piwie, będą opowiadać, będą dalej snuli opowieść o Frodu, o Frodzie dziewięciopalczastym, bo on w tej przygodzie stracił ten jeden palec. Będą snuć tę opowieść, a my tego nie będziemy słyszeć, bo tutaj zginiemy. I tak sobie pomyślałem, czy my jesteśmy świadomi tego, że uczestniczymy w tej samej historii, która oto przed nami została opisana na kartach Księgi Rodzaju, Ewangelii według świętego Marka. Czy jesteśmy świadomi, że to jest ta sama historia, przedłużona oczywiście w nasz czas, w naszą rzeczywistość, to my jesteśmy uczestnikami tych samych wydarzeń. Gdzieś może nawet nie tylko spadkobiercami tego wszystkiego, czego słuchamy, Ale właśnie tak uczestnikami, tymi, którzy niejako wypełniają w swoim czasie, w swoim życiu te dzieła, które tam są zapoczątkowane, zapowiedziane, przeżywane przez tamtych bohaterów, one są i przez nas dzisiaj jakby kontynuowane. No bo przecież i my jakby w naszym życiu codziennym nawet musimy się czegoś wyzbyć. Musimy sobie uświadomić, któż jak Bóg. Nie ma nikogo większego niż Pan Bóg. I co w naszym życiu utracilibyśmy dla Boga? Czy nie ma dla nas potrzebnego takiego doświadczenia, że to Bóg postawi nas przed takim wyborem? Ja albo ty. Albo czy nie ma w nas takiej obawy, że to staniemy wobec przemienionego Boga? On przestanie być takim zwykłym Bogiem, którego codziennie próbujemy ugłaskać w naszych prywatnych modlitwach. I nagle się okaże, że On jest Bogiem potężnym, pełnym chwały, właśnie z tymi dwoma filarami prawa i proroków. Tego wszystkiego, co reguluje nasze życie i które to życie próbuje uświęcić, skierować w kierunku prawdy. Czy my się tego też w jakiś sposób nie obawiamy? Mamy ten rok liturgiczny przeżywać pod hasłem uczestniczę we wspólnocie Kościoła. I może właśnie w ten sposób byśmy też powinni popatrzeć, uczestniczymy w tej wspólnocie, która nie zaczyna się dzisiaj. Nie zaczyna się tylko w tym miejscu, ale ona jest rozciągnięta, jeśli tak można to ująć, w czasie i przestrzeni. Zaczęła się gdzieś kiedyś jeszcze przed naszym urodzeniem, bo przecież ktoś już wtedy opowiadał dobrą nowinę. Ktoś już wtedy moim rodzicom opowiadał dobrą nowinę i dzięki temu oni się zdecydowali pójść dalej tą drogą historii. Zdecydowali się wobec mnie być świadkami tej dobrej nowiny. I ja decyduję się dalej opowiadać tę dobrą nowinę, być aktywnym uczestnikiem tej historii. I tak jak w tym przypadku tych dwojga bohaterów na stokach Góry Przeznaczenia, może i będzie nam smutno, kiedy sobie pomyślimy, że oto za jakiś czas ktoś będzie snuł opowieści o nas, a my już tego nie będziemy słyszeć. Że będą jakieś opowieści o mnie, które coś utraciłem, ale nie tak, żeby sobie stracić, tylko dla czegoś piękniejszego, ważniejszego. Czy jednak ja myślę o tym, żeby w to dzieło wejść, żeby tego dzieła dokonać? Czy jestem uczestnikiem tego?
Święty Franciszek z Asyżu do swoich braci napisał jedno takie bardzo w temacie, jeśli to tak można powiedzieć, napomnienie. Mówi tak: owce Pana poszły za nim w ucisku i prześladowaniu, w chorobie i głodzie i w zamian za to otrzymały wieniec sprawiedliwości, dar świętości. Biada nam, sługom Bożym, którzy byśmy chcieli dostać to samo, co oni, tylko za to, że opowiadamy o tym. Amen.